Witam Was w kolejnym moim nagraniu wideo, takim na pewno krótkim, także spokojnie, ale na pewno też ciekawym, na Androidzie, nie? Robiłem kiedyś film na temat iClouda, nie? Dla systemu Windows, czyli chmury od Apple'a. Dla systemu Windows i na iOS, jak jeszcze tego iPhone'a 6s miałem, ale już go nie mam, bo się zepsuł. Obecnie pokażę Wam w tym materiale, jak korzystać sobie z chmury iCloud na Androidzie, bo jest to możliwe. Co prawda nie jest to takie, że sobie pobierasz aplikację ze sklepu Play i tutaj sobie instalujesz. Teraz kieruję to do Apple'a. Drogi Apple, powinieneś też zrobić aplikację na Androida do obsługi iCloud, bo to jest chmura. Chmura powinna być dostępna na wszystkich platformach, bo tu chodzi o pliki i zdjęcia, żeby one szło się do nich dostać i korzystać sobie wygodnie, bo konkurencja taka jak Dysk Google od Google'a ma wersję na iOS, ma wersję na Androida i ma wersję na Windows. Podobnie OneDrive też ma wersję od Microsoftu, też ma wersję na Windowsa, ma wersję na Androida i wersję na iOS. To dlatego iCloud nie jest dostępny. Takie usługi wasze jak iCloud nie, ale Apple Music i właśnie Shazam są dostępne na Androida i na iOS. To dlaczego nie jest dostępny iCloud? Moim zdaniem to jest takie wycofanie troszkę tej chmury. Jakby była dostępna na Androida, to byście coś zyskali. Moim zdaniem firma Apple by zyskała. <clears throat> No, teraz taki off-top, nie? A teraz przechodzimy do konkretów. Nie no, bo już tutaj sprawdzałem coś. Żeby otworzyć korzystać z chmury na Androidzie iCloud, to trzeba używać przeglądarki. Wchodzimy w przeglądarkę Chrome albo dowolną inną, bo to w dowolnej przeglądarce zadziała. Jak widzicie, już tutaj otwarłem, bo już miałem otwartą, sprawdzałem. I jak widzicie, da się, nie? Bo otworzyłem stronę, żeby nie przedłużać filmu, miałem już ją wczytaną. Wybieramy teraz, już jestem tu zalogowany, ty się będziesz musiał zalogować, nie hasło, no, Apple ID i hasło podać. I otwieramy iCloud Drive. I jak widzicie, wczytał nam się interfejs, nie chmury. I co my tu możemy sobie zrobić? Do góry po lewej stronie mamy możliwość tworzenia, wybrania plików, wszystkich plików bądź ostatnio usuniętych, czyli nic innego jak kosz. No, po lewej stronie mamy możliwość utworzenia folderu.
To bardzo podobnie wygląda do interfejsu webowego na komputerze z systemem Windows czy Linux. Tylko że to jest dostosowane do dotyku, nie? I otworzył nam się folder. Dalej mamy możliwość sortowania plików według daty, nazwy, wielkości i użytkownika. Oraz mamy możliwość, po prawej stronie mamy możliwość sobie wgrania pliku z pamięci telefonu. Po prawej stronie do góry mamy opcję wybierz, która powoduje nam uruchomienie funkcji zaznaczania i wybierania plików. I z każdym plikiem możemy sobie zrobić takie rzeczy jak na dole pobieranie od lewej, pobieranie, kopiowanie, usuwanie, zmiana nazwy. Tak? Tak. Nie, anuluj, nie będę co zmieniał, a usunąłem teraz nazwę. Anuluj, tu jest do góry anuluj. No i jeszcze wyświetlenie informacji na temat pliku, nie? Tak, a ten folder to jest kopiowanie. Przenoszenie, nie kopiowanie, przepraszam, przenoszenie do innego folderu. No i tu sobie wybierasz katalog i sobie przenosisz, nie? Wybieram sobie test i klikam sobie przenieś, o, i mamy przenoszenie. Przeniesione. A jest kopiowanie chyba. Czekajcie, zaznaczę to. Co to jest za opcja? Nie, to po prawej, obok tej opcji przenieść to stworzenie folderu. Tak. Mhm. No i to byłoby tak na dobrą sprawę tyle, bo co tutaj wam jeszcze pokażę. Nie wiem, czy tam czasem jakichś prywatnych zdjęć nie mam. Przykład z jak to się nazywa? Apple Photos, nie, czyli zdjęcia iCloud. Ale chyba nie, bo ja wszystko mam przeniesione do Google'a. Więc sobie wybierzmy zdjęcia Google, iCloud. Tam będzie pusto prawdopodobnie, więc nie będę w stanie wam niczego pokazać dokładnie. Ale tu możemy sobie zarządzać albumami, generować łącza iCloud, albumy i przesłać pliki, nie? Podobnie jak jest w przypadku komputerów z systemem Windows, nie? No, chmura iCloud jest bardzo, bardzo prosta, przynajmniej w moim przypadku, bo ja nie używam już urządzeń iOS.
Ale nawet jak nie używasz urządzeń iOS, to sobie możesz korzystać z tej chmury, bo chmura jest dostępna dla każdego, tylko że nie ma aplikacji na Androida. Ale w stosunku do na przykład Google Drive, czyli dysku od Google'a, czy Mega, to ta chmura iCloudowa jest prostsza, bo tutaj nie ma żadnego czatu, nie ma udostępniania. Co prawda udostępniać można pliki. Po przytrzymaniu informacji tutaj chyba było udostępnianie. Nie, pobranie tylko jest. No, przynajmniej w wersji webowej na urządzenia mobilne, na Androidzie. Nie ma opcji udostępnień. Na komputerze chyba jest. Z tego co pamiętam. No musisz sobie sprawdzić, bo ja obecnie z iClouda już nie używam. O, przepraszam za powiadomienie, no to się odezwało. Allegro chyba, bo ten Reddit. Dobra, no to byłby taki krótki filmik, pokazać takie udostępnienie do filmu na temat iClouda w wersji webowej na komputerze. Robiłem film, nie? To ten materiał był jeszcze takie uzupełnienie, bo myślałem, żeby zrobić tylko posta ze zrzutami ekranu, ale przespałem się z tym i postanowiłem zrobić jeszcze takie nagranie, króciutkie wideo. Możesz sobie jeszcze używać poczty iCloudowej, ja jej nie mam, więc jej nie uruchomię. Zdjęć, nie? Dysku, notatki, notatek sobie też możesz na Androidzie używać od Apple'a, więc o, możesz sobie tutaj coś notować. Tu do góry mamy różne narzędzia. Nowa od lewej, nowa notatka, układ, możesz sobie zmienić. Nie formatować tekst w taki dosyć prosty sposób, usuwać notatki i tego typu sprawy. Przypomnienia, czyli odpowiednik Microsoft To Do i kalendarza Google, ale miałem robić film, jak jeszcze tego iPhone'a miałem robić film o czymś takim jak Apple Response, czy jakoś to właśnie, czy zadania, Task, Apple Tasks, tak, zadania. Aplikacja w iOSie to nazywa zadania. Czyli właśnie odpowiednik Microsoft To Do od Microsoftu, czy kalendarza Google, nie? Ale nie zdążyłem, bo mi się właśnie ten iPhone zepsuł. Ale te zadania są dostępne również na Androidzie. Możesz sobie z nich korzystać, proszę bardzo.
I Znajdź, czyli znajdowanie urządzeń Apple'a. To też możesz sobie uruchomić na Androidzie, nie? No to takie uzupełnienie, taki niezbyt dokładny materiał, ale on taki miał być, to potraktujcie to takie, bardziej to jako takie uzupełnienie, aniżeli jako taki całościowy materiał od A do Z. Bo to jest takie dogrywka taka, taki update, o. Nie, do filmu, gdzie pokazywałem iClouda w wersji webowej na komputerze PC i aplikację Pliki na iOS, nie? Bo miałem właśnie wtedy też wam to pokazać na Androidzie, ale zapomniałem chyba i ktoś mi napisał na pewnej grupie, żeby dograć takie coś i postanowiłem zrobić takie coś, nie? Dobra, to byłoby tyle ode mnie. Będą pytania, to piszcie, a jak będę potrafił, to wam odpowiem, a jak nie, to niestety nie. Jeszcze może wam uruchomię te notatki, tylko muszę przerwać na chwilę. To jestem z powrotem, otworzyłem sobie już notatki, tu możesz sobie coś pisać, nie? W tym miejscu dodawać listy punktowane, formatować tekst. O, tabelki tworzyć, kursywę, pogrubienie włączyć. Dokładnie to samo co na komputerze, więc nie będę przedłużać może rzeczywiście. Dobra, żegnam się z wami. Będą pytania, to piszcie, a jak będę potrafił, to wam napiszę w komentarzu. Zachęcam do zabawy. Żeby wejść sobie na chmurę iCloud na Androidzie, to musisz sobie wpisać www.icloud.com i się zalogować, nie? I do tej strony możesz sobie też stworzyć skrót. Na pulpit robisz tutaj menu w Chromie i tutaj powinna być opcja dodaj do pulpit ekranu głównego. O, i sobie tu wpisujesz nazwę iCloud i klikasz dodaj, dodaj i powinieneś już mieć logo Apple'a. Proszę bardzo, jest na pulpicie. Sobie zamykasz przeglądarkę i możesz sobie na to kliknąć, o, i ci się otwiera. I masz taką imitację aplikacji na Androida, nie? No, to byłoby tyle ode mnie już teraz rzeczywiście żegnam się z wami. Pozdrawiam z tej strony Dawid Ćwikła, życzę wam wszystkiego dobrego. Zasubskrybujcie po więcej ciekawostek, poradników.
Z tej strony tyle ode mnie. Cześć. Taki dodatek, bo wspomniałem wam, że możecie sobie na Androidzie dodawać, tworzyć jeszcze, wejść do zakładki przypomnienia i sobie tam coś zapisywać, a się okazuje, że jednak nie. Musisz używać aplikacji zadania w systemie iOS. Przypomnienia, aha, to przemianowali z zadania na przypomnienia w systemie iOS, nie? iPadOS lub macOS na komputerze z Mac. Tak to szkoda. Mogło to by być w wersji webowej też. No ale niestety się nie da. Na komputerze mogę sprawdzić wam jeszcze i wam powiedzieć, nie? Czy się da, wejdę na komputerze z systemem Windows na wersję webową chmury iCloud i sprawdzimy, czy tam to jest dostępne. Ale coś mi mówi, że nie. Ogólnie to Apple, ta firma Apple jest spoko, te usługi moim zdaniem, ale one powinny być bardziej otwarte na inne platformy. Dlatego przypomnienie udostępniam na komputery PC. Moim zdaniem to jest takie trochę ograniczanie samego siebie. Więcej by osiągnęli, jakby udostępnili na inne platformy swoje aplikacje. My sobie teraz wyobraźcie, jakby na przykład Google, firma Google ograniczyła usługi takie jak, nie wiem, YouTube, tylko i wyłącznie na Androida, albo, nie wiem, Google Drive, nie? Czyli dysk, chmurę, tylko na Androida i tylko na komputer PC, a na iOS już nie. To nie wydawałoby wam się to dziwne, ale byłoby tak samo. Tylko że w drugą stronę. Nie? No takie to by byłoby dziwne. <laughs> No ale to tak jest i co zrobisz? Trzeba się z tym pogodzić. Jeżeli chodzi o zdjęcia, to może sobie jeszcze dorobię, mam chwilę czasu, to wam jeszcze pokażę, że możemy sobie przesłać jakiś zrzut ekranu, proszę bardzo. Mam tutaj jakiś, nie wiem, zrzut ekranu, o proszę, albo coś takiego. Klikamy gotowe. Tam to się bawiłem z aparatem, dlatego mam w łóżku <laughs> jestem, bo się bawiłem aparatem. Także proszę się nie przejmujcie. Przesyłam sobie pliki. O i proszę bardzo, i z każdym plikiem możesz sobie je podejrzeć, przewijać. Wygląda to fajnie. A wyszedłem całkiem z tutaj usługi. I co z takim zdjęciem jeszcze możemy zrobić? Wybierz. I teraz sobie możemy zaznaczyć i teraz sobie tutaj pobrać. Nie, wysłać więcej, dodać do ulubionych. O.
Możemy sobie jeszcze usunąć i więcej. Możemy sobie pobrać na pamięć, ukryć i anuluj zrobić, nie? No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o usługę, zakładkę zdjęcia, zakładkę stronę główną zdjęć. Dalej mamy łącza iCloud. Łącza iCloud to jest udostępnianie zdjęć innym użytkownikom. I albumy, czyli możemy sobie dodawać albumy, tworzyć, mamy ukryte, ostatnio usunięte, czyli gosh. I możemy albumy sobie tutaj jeszcze, klikając na ten plusik, dodawać, nie? Nowy album możemy utworzyć, nazwać go tytuł, no nie wiem, test. Zachowaj. O, i teraz mamy tutaj w bibliotece, nie, w bibliotece nie, w bibliotece mamy wszystkie od razu. I każde zdjęcie możemy sobie teraz przytrzymać. Nie. A jejku, wyszedłem znowu. Albumy. Aha, no to czekajcie. Otwieramy nowy test i tutaj możemy dodać. O. Przesłać z pamięci, dodać z biblioteki i anulować, nie? O. Proszę bardzo, gotowe. I tak to wygląda na Androidzie. Nie? Bardzo intuicyjne to jest moim zdaniem, bo nie trzeba klikać przytrzymaj, nie trzeba przytrzymywać tego zdjęcia, żeby zaznaczyć, tylko mamy opcję wybierz, nie? I wtedy nam się uruchamia tryb wybierania. O. No i to teraz już naprawdę. To jeszcze mamy, jeżeli wam powiem o jednej rzeczy, mianowicie przejdźmy sobie do dysku z plikami. I tu mamy na przykład, bo to wszędzie jest w każdej usłudze, nazwa konta po prawej stronie, w prawym górnym rogu. Tu mamy ustawienia konta Apple, mamy może wyświetlenia pomocy, czyli możemy przejść sobie do supportu. Dobrze, że chociaż strony internetowe Apple się wyświetlają na Androidzie, bo to jest według mnie jeszcze ustawienia konta mamy, nie? Tu możemy sobie przejść i zarządzać Apple ID, zmienić język, format, kraj, nie? Ukryć mój adres e-mail, możemy swój, nie? Niestandardowe domeny generować, jak mamy, chcemy stworzyć sobie pocztę od Apple'a, to możemy sobie taką domenę wygenerować. Jeżeli chodzi o zarządzanie kontem Apple ID, to mamy tutaj takie opcje jak Pełna kontrola. Aha, to nam się utworzyły artykuły. Co i jak można zrobić, nie? No, dokładnie. I za darmo mamy 5 giga na tej chmurze. No to byłoby tyle. Dobrze. Żegnam się z wami już teraz naprawdę. <laughs> Bo w końcu się nie pożegnam wcale. Cześć. Sprawdzę, aha, jeszcze sprawdzę, może mam na komputerze, czy działają te zadania, nie? Te przypomnienia. Także widzimy się na komputerze. Cześć, witam was na pulpicie Linuxa, co prawda, bo mam Linuxa włączonego, bo na nim pracowałem, ale typowo filmów Linuxowych na moim kanale nie będzie, bo mój kanał to jest typowo kanał Androidowo-Windowsowy. Tutaj Linuxa nie pokażę, bo nie, treści na tym kanale nie będą Linuxowe, tylko Windows i Android, ewentualnie jakieś sprzęty, nie? No, przechodzimy do iClouda. Nie wiem, czy tutaj jestem zalogowany, prawdopodobnie nie. Hasło mam zapamiętane i ono będzie zagwiazdkowane, bo ja używam menedżera haseł, także spokojnie. Mój adres, no nie wylogowuj mnie oczywiście. A mój adres e-mail jest jawny, także spokojnie możecie pisać na niego, będziecie mieli problem. 2FA, czyli uwierzytelnianie dwuskładnikowe, polecam włączyć. Piszemy. I zatrzymam może nagranie, żeby nie było kodu na moim filmie, nie? Jestem z powrotem, już zalogowałem się i sprawdzimy, czy działają nam te. A jak widzicie, tu mamy jeszcze Pages, czyli odpowiednik Worda, Numbers odpowiednik Excela i Keynote odpowiednik PowerPointa. I na Androidzie one są niedostępne, nie? No i kontakty iCloud, na chmurze iCloud też są niedostępne i kalendarz. O, e-mail mi przyszedł, czy nowe logowanie na iCloud. I kalendarz to też nie jest dostępny na Androidzie. Na Androidzie są dostępne tylko zdjęcia, dysk, notatki i przypomnienia. Ale przypomnienia na komputerze działają. Dobrze. Aby utworzyć nową listę, nie, nie, nie. Na komputerze również to też nie działa. Też jest wymagane, jak widzicie, iOS. Co jest puk, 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 troszkę zamknięte i nie powinno tak wyglądać, nie? Notatki oczywiście działają na Androidzie, też wam pokazywałem. Nie, że możemy, o widzicie, to mamy jakieś, o. Mamy tutaj tworzenie. Na Androidzie jest dokładnie tak samo. Tabelki, list punktowana i formatowanie tekstu. Dokładnie te same ikony są. Także się odnajdziesz. Dobra.
Cześć!